Czarownice, sabaty na Łysej Górze i Łysicy. Według wielu podań Góry Świętokrzyskie były zamieszkiwane przez czarownice zajmujące się czarną magią. Sprzymierzały się one z biesami, diabłami i czarnymi kotami, siejąc postrach wśród lokalnej społeczności. Rozgniewane potrafiły odbierać krowom mleko, wywoływać burze, spowodować choroby, a nawet śmierć. Do sporządzania czarów używały między innymi wronich piór, końskich kopyt, sierści bydła i kozich rogów. Najczęściej sięgały jednak po skrzydła nietoperzy, z których przygotowywały czarowidełka, amulety służące do wzbudzania miłości i przychylności. Najsilniejsze właściwości miały składniki pozyskane z nietoperzy upolowanych w noc świętojańską. Najsłynniejszym miejscem spotkań czarownic była polana na Łysej Górze. Raz w miesiącu, w czwartkowy wieczór podczas nowy księżyca, odbywały się tam sabaty, na które zlatywały się najważniejsze persony piekła. Sabat rozpoczynano od rozpalenia ogromnego ogniska, przy którym biesiadowano, pito i tańczono do osobliwej muzyki granej na piłach, gwoździach i grzebieniach. Zgodnie z obowiązującą etykietą na sabat należało przylecieć na miotle, widłach, łopacie do pieczenia chleba lub na plecach własnego męża. Aby móc latać, czarownice musiały wcześniej nasmarować się specjalną maścią. Jeśli któraś spadła z miotły, oznaczało to, że zrobiła to niedokładnie.